Druga połowa dnia.
W której teraz zgodnie z obietnicą będziemy Państwa zapraszać na wyjątkowy, bo charytatywny koncert dla Oliwki Kraczek, podczas którego wystąpią wokaliści studia prowadzonego przez Krystynę Cugowską, która jest oczywiście dzisiaj z nami. Dzień dobry, witam Cię, Krysiu.
Witam serdecznie.
I jest z nami oczywiście także tata Oliwki, Krzysztof. Witam Cię także bardzo serdecznie w naszym studio.
Witam, witam.
Zanim przejdziemy do samego wydarzenia, chciałabym, abyśmy przybliżyli, a pewnie wielu z Państwa przypomnieli historię Oliwki.
Tak, tak. No, córeczka została zdiagnozowana z rdzeniowym zanikiem mięśni S M A od jakiegoś czasu, od września dokładnie zeszłego roku, jak już no, finalnie wiedzieliśmy, z czym się mierzymy, założyliśmy zbiórkę Fundacji Się Pomaga. No i tam próbujemy zebrać kwotę prawie dziesięć milionów złotych na leczenie dla córeczki, na terapię genową.
Zaznaczmy, że tutaj liczy się czas.
Tak, liczy się.
Absolutnie.
Tak, tak, liczy się.
Wytłumaczmy naszym słuchaczom dlaczego.
Tak, tutaj najistotniejszą rzeczą jest waga dziecka. Lek można podać maksymalnie do trzynastu i pół kilograma wagi, a nasza córeczka przekroczyła już dwanaście kilogramów. Także tego czasu no, jest naprawdę mało.
A proszę powiedzieć, ile środków już jest na koncie, a ile trzeba jeszcze.
Prawie zebraliśmy sześć milionów złotych, więc jesteśmy już za połową. Jest to no, ogromna suma. No jednak brakuje jeszcze około czterech milionów, także jeszcze, jeszcze kawałek drogi przed nami.
A kolejnym krokiem do osiągnięcia tego celu jest właśnie sobotni koncert wśród artystów. Krysiu, twoi podopieczni.
Tak, będzie to kolejny koncert, który organizujemy tak naprawdę również dla Oliwki, ponieważ będzie to trzeci koncert, w którym będziemy mieć okazję wziąć udział. E, ogólnie całe, całą akcję, zbiórkę wspiera zarówno Urząd Marszałkowski, Marszałek, samorząd, e, również wspiera Centrum Spotkania Kultur. Więc my występowaliśmy już dwa razy dla Oliwki, mieliśmy przyjemność i też chcieliśmy dołączyć się do wydarzenia, do, do zbiórki i zebrać coś wspólnie razem.
Tak, tak.
Także moi wokaliści na zakończenie sezonu tego roku szkolnego wystąpią właśnie też dla, dla Oliwki w Domu Kultury Grażyna, no L S M, tak, tak, no, dokładnie.
W Domu Kultury L S M, tak jest. Pozdrawiamy przy tej okazji także Martę Chorabik-Piasecką, panią dyrektor, bo wiemy, że tak, włącza się.
Bardzo serdecznie, tak. Bardzo dziękujemy za pomoc w zorganizowaniu tego koncertu. Co będzie? Będą, będą wokaliści oczywiście mojego studia. Będą w trakcie koncertu przeprowadzone licytacje. Tak nie bardzo chcemy zdradzać do końca co, ale możemy, możemy powiedzieć, że będą bilety, wejściówki na spektakl. Będzie wyjazd, będzie voucher na, na wyjazd, taki bardzo ciekawy, nie będę też do końca zdradzać. Będzie coś sportowego również do wylicytowania. Z tego co wiem, będzie również kolacja dla, dla dwójki osób, więc będzie można wziąć udział w licytacjach. A poza tym oczywiście zapraszamy na coś słodkiego. Będzie kiermasz słodkości przygotowany przez Koło Gospodyń Wiejskich Redawczanki, które razem z pomocą Klubu Seniora Razem Być pomogą nam również od tej strony gastronomicznej zatroszczyć się o, o naszych, mam nadzieję, przybyłych gości.
A powiedz, Krysiu, jeśli idzie o sam koncert, o sam repertuar, jak zaprezentują się twoi wokaliści?
Moi wokaliści, znaczy jest to dla nich też podsumowanie całego roku szkolnego, więc y, oni przygotowali program, który gra im w sercach, który lubią. Są to piosenki zarówno polskie, jak i angielskie, przeboje, hity, ale również takie perełki mniej, mniej znane, y, dlatego że jestem takim nauczycielem, który pozwala na dobór piosenek do, y, do potrzeby serca tak naprawdę.
No właśnie, w przypadku tego typu wydarzenia to chyba najbardziej się liczy, a nawet nie chyba tylko na pewno.
Tak.
Mamy nadzieję, że Państwo...
No, my śpiewająco pomagamy.
Tak jest. Ja mam nadzieję, że Państwo zareagują na ten nasz apel. Zresztą przypomnijmy, że także w Polskim Radiu Lublin już Państwa prosiliśmy o pomoc dla Oliwki.
Tak.
Wiem, że nasi słuchacze mają otwarte serca i zawsze bardzo chętnie się włączają. Ale to jest też taka okazja, jeśli jesteś, Krzysztofie, w naszym studiu, że możesz sam jeszcze słów kilka skierować do wszystkich tych, którzy jeszcze zastanawiają się, czy przyjść na ten sobotni koncert, na to sobotnie wydarzenie, bo to nie tylko koncert, tak jak już powiedzieliśmy, ale także można pomagać poza tym, jeśli Państwo z jakichś powodów nie mogą przyjść, prawda?
Tak, przede wszystkim no, chciałem podziękować do tej pory wszystkim w ogóle za pomoc tutaj i za, za wszystkie imprezy zorganizowane dla Oliwki do tej pory, które miały miejsce. E, oczywiście słuchaczom chciałem wszystkim podziękować, którzy nas wsparli. No i dalej mogę jedynie zachęcać do, do dalszej pomocy, bo no jeszcze trochę nam brakuje do, do zakończenia tej zbiórki. No i tutaj można oczywiście poza, poza tym wydarzeniem można wesprzeć Oliwkę na stronie Się Pomaga. Jest adres, jest to siepomaga kropka pl łamane przez Oliwia myślnik Kraczek. Tam jest cała nasza też historia, także
Czyli łączymy piękno i dobro w sobotę po pierwsze o godzinie siedemnastej w Domu Kultury L S M przy ulicy Wallenroda cztery.
siedemnastej.
A jeszcze, Krysiu, może słówko zaproszenia od ciebie poproszę.
Tak. Tak. Proszę Państwa, jeżeli macie wolne popołudnie, macie ochotę, chcecie spędzić to popołudnie muzycznie z nami, pomagając, zapraszamy bardzo serdecznie. O godzinie siedemnastej, dwudziestego drugiego czerwca, Dom Kultury L S M na Wallenroda cztery A na koncert charytatywny dla Oliwki Kraczek.
Ja oczywiście też przyłączam się do tego zaproszenia. Mam nadzieję, że Państwo jak zawsze będą z nami, zwłaszcza przy tego typu okazjach, gdzie to piękno łączy się z dobrem. Mam nadzieję, że tak właśnie się stanie. Życzę panu wszystkiego dobrego, całej rodzinie i dziękuję ci bardzo, Krysiu, także za to, że włączasz się zawsze w tego typu wydarzenia. Piękne dzięki, do usłyszenia i do
dziękuję serdecznie.
Dziękujemy.
zobaczenia w Domu Kultury L S M.
Zapraszamy.
Radio Lublin.